Zespół Szkół w Gorzycach od dwa tysiące dziesiątego roku korzysta z funduszy unijnych. Przeznacza je głównie na doposażanie pracowni przedmiotowych oraz międzynarodową wymianę młodzieży.
Z funduszy wyszehradzkich nasza szkoła korzystała już dwukrotnie. Z funduszy wyszehradzkich, a więc współpraca między Polską, Czechami, Słowacją i Węgrami. Współpracowaliśmy ze szkołami z Węgier i ze Słowacji.
Końcem października gorzycka placówka gościła piętnastoosobową grupę z Węgier.
Bardzo cieszymy się z tego, że są u nas i nauczyciele, i uczniowie z Budapesztu, z Węgier. I mamy nadzieję, że po, po, po tygodniu pobytu w naszej szkole będą naszą szkołę mile wspominali i nasz kraj.
Hello, I'm Erica Pleszel. We are uh, from uh, school with my uh, from Budapest uh, with my students. Our school has a similar profile uh, like uh, in the school in Gorzyce.
Dzień dobry, mam na imię Eryka. Przyjechałam tutaj ze swoimi uczniami z Węgier, z Budapesztu. Jest nas trzech nauczycieli i dwunastu uczniów.
Um, we, for example, we teach logistics too, and we are very happy uh, to be here.
Wspólnie będziemy pracować z polską grupą nad projektem doty- dotyczącym tańca.
We are very happy uh, to meet uh, uh, your colleagues, and uh, we stayed, uh, we spent a very nice week in Budapest, and I am sure we will enjoy our staying here too.
Bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy. Jest to dla nas bardzo takie nowe doświadczenie. Jestem ze szkoły, która ma podobne profile jak szkoła, w której obecnie jesteśmy.
And it's very nice to cooperate in, uh, which is the contribution of uh, Visegrad Fund.
Polscy i zagraniczni uczniowie wraz z nauczycielami wspólnie pracowali nad projektem zatytułowanym Taniec jako siła przemiany.
Pracujemy nad projektem, który uważam jest bardzo głęboki, bo poprzez taniec uczymy naszych uczniów, również nauczycieli, jak radzić sobie z emocjami, jak radzić sobie ze stresem, no, który w obecnych czasach jest wszechobecny. Pracujemy z grupą z Węgier, piętnastu, wspólnie trzydziestu uczniów, sześciu nauczycieli. Przygotowaliśmy różnego rodzaju zadania i myślę, że nasz cel projektowy będzie zrealizowany.
Motywem przewodnim naszej podróży jest taniec, jak i w Węgrzech, jak i tutaj w Polsce. Będziemy tańczyć i uczyć się, jak wykorzystywać naszą energię na taniec, żeby się zrelaksować, wypuścić nasze emocje. Uważam, że to jest fantastyczny sposób na wykorzystanie naszego wolnego czasu, energii.
I może nam to pomóc w rozładowaniu właśnie naszych emocji.
Taniec to jest taka, no można powiedzieć, że przemiana człowieka. W każdym regionie świata ktokolwiek po prostu tańczy i nawet jeżeli nie znamy języka, możemy z tą osobą zatańczyć. I właśnie na tym polega ten projekt, że nieważne gdzie jesteśmy, czyli między innymi w Gorzycach czy w Budapeszcie, taniec jest właśnie do tego, żeby można było się komunikować i próbujemy to właśnie rozwijać. Wcześniej w Budapeszcie, teraz w Gorzycach.
Nie zabrakło także tańców z interaktywnymi goglami V R czy programowania tańczących robotów.
Podczas pobytu w naszej szkole pokażemy uczniom z Węgier wiele prezentacji o naszej szkole, o Polsce, o kulturze polskiej i historii polskiej. Mamy zamiar im też pokazać różne tańce i takie jak hip-hop, polonez i tradycyjne polskie tańce.
So um, this is a great opportunity for me to learn a lot more
Pobyt tutaj jest dla mnie ogrom, ogromną możliwością poznania polskich uczniów, szkoły, tradycji, zwyczajów. Bardzo się cieszę, że tu jestem i jestem z tego dumna.
My own teachers for letting me be here. I'm truly overjoyed
Czekałam z ogromną niecierpliwością na przyjazd tutaj do Polski. Teraz nie mogę się doczekać wszystkich zadań projektowych i wszystkich aktywności, w których będę brała udział, które zostały przygotowane dla nas przez polskich uczniów.
for letting me be here.
Goście z Budapesztu przyjechali do zespołu szkół w Gorzycach z rewizytą. Gorzyccy uczniowie wraz z opiekunami mieli okazję ich już odwiedzić. Wszyscy mówią zgodnie, taka wymiana ma wiele zalet.
W dniach piętnastego dwudziestego października grupa dwunastu uczniów naszej szkoły wraz z trzema opiekunami wyruszyli w podróż do, do Budapesztu, gdzie wraz z nowo poznanymi przyjaciółmi z, z Budapesztu, z, z ich szkoły, realizowaliśmy projekt pod tytułem Taniec jako siła przemiany, gdzie wraz z naszymi przyjaciółmi z Węgier braliśmy udział w wielu ciekawych aktywnościach. Mieliśmy zapewnione lekcje tańca z panem instruktorem tańca, zwiedzaliśmy także Budapeszt, poznawaliśmy jego kulturę i historię, a także byliśmy w interaktywnym Muzeum Dźwięku, a także byliśmy w, w teatrze, gdzie zostaliśmy uraczeni Niesamowitym występem tanecznym, który pokazywał nam historię i kulturę Budapesztu.
Oprócz zorganizowanych zajęć nauki, którą przygotowali nam nauczyciele i prowadzący, wielką zaletą projektu jest też poznawanie kultury, można powiedzieć, od kuchni. Ja u koleżanki, u której mieszkałem, mogłem zjeść tradycyjne dania. Uczyliśmy się też tańców w kuchni swoich, ponieważ oby, obaj chodzimy na tańce. Ja osobiście ugościłem ją barszczem czerwonym z uszkami i kluskami śląskimi.
Bardzo się cieszymy z tego powodu, że możemy brać udział w takich projektach, ponieważ to bardzo rozwija nie tylko nasze możliwości komunikacyjne, ale też język angielski i nawet dużo różnych języków.
Każdemu serdecznie polecam taką wymianę uczniowską, ponieważ możemy się dowiedzieć dużo informacji na temat danego kraju, o jego daniach tradycyjnych i o tańcu.